Hejka, widzę w dzisiejszym filmiku Koło Fortuny decyduje, na jakim zwierzęciu wbiję level w Wildcrafcie. Jaki level wbiję? O, okej, wylosowało mi krokodyla. Niech będzie. I teraz jaki level mam na nim wbić? A jeszcze raz, bo mam już dziesiąty poziom na nim. Okej, czyli piętnasty poziom. No to idziemy do Wildcrafta. Okej, mam krokodyla poziom dziesiąty, eee, więc wbiję ten piętnasty. Ale ten, żebyście się nie nudzili, to po prostu wam y, przyspieszę jego wbijania. Y, więc no.
A więc dziękuję za oglądanie, to tyle, bajo!